Anielskie Skrzydła to hasło akcji społecznej organizowanej przez Akademię Nauk Stosowanych w Gnieźnie. Akcja polega na poszukiwaniu ludzi dobrego serca, którzy przygotują paczki świąteczne dla wybranego seniora, mieszkańca Domu Pomocy Społecznej w Gnieźnie.
Akcja polega na pomocy Domu Pomocy Społecznej w Gnieźnie. Chcieliśmy wesprzeć pensjonariuszy domu atencją, drobnym upominkiem. W związku z tym już szósta edycja naszej akcji, która cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni zasięgiem akcji, zarówno jak tak szybkim odzewem na dzień dzisiejszy, tak jak już pani rektor wspomniała, każdy pensjonariusz ma swojego anioła, który szykuje dla niego paczkę i teraz będziemy tylko czekać na odbiór paczek i siedemnastego grudnia wszystkie te paczki zorganizujemy i dziewiętnastego grudnia jedziemy do Domu Pomocy Społecznej, żeby te paczki przekazać. Jako organizatorzy chcieliśmy też pokazać, że społeczeństwo ludzi starszych jest dla nas bardzo ważne. Wspieramy różne akcje charytatywne, społeczne. Między innymi nasi studenci mają również kontakt bezpośredni z pensjonariuszami, ponieważ odbywają tam praktyki zawodowe, także to są seniorzy, którzy są dla naszych studentów znani osobiście. To są bardzo różne życzenia, od takich naj, najbardziej podstawowych, takich artykułów higienicznych, po takie rzeczy, które są potrzebne też do realizacji zainteresowań, pasji naszych pen-, pensjonariuszy. To są bardzo różne rzeczy, to są na, tak naprawdę drobiazgi. Osoby, które przygotowują te paczki, były zaskoczone, że takie rzeczy w tych paczkach, takie życzenia się znajdują. To są na przykład takie artykuły higieniczne, kosmetyczne, czy takie rzeczy, które są związane na przykład z pasjami seniorów. Są to różnego typu kredki czy, czy ołówki do jakichś prac plastycznych. Także bardzo różne rzeczy.
My wspieramy całą akcję przede wszystkim logistycznie. Pakujemy, przewozimy upominki, spędzimy czas z pensjonariuszami, pośmiejemy się, porozmawiamy, pokolędujemy razem. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobra lekcja empatii, bo to, co nas definiuje, to jest właśnie to, ile dajemy od siebie innym.
Jestem bardzo szczęśliwa, bo po raz szósty udało nam się, właściwie co roku bijemy rekordy, ale w tym roku już bardzo y, duży rekord żeśmy pobili, ponieważ już na dzień dzisiejszy, czyli na dzień ósmego grudnia, e, wszystkich pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej, których wzięliśmy pod naszą opiekę, E, rozdysponowaliśmy. Każda osoba z tych pensjonariusza, jest ich siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden osób, e, dostanie swoją wymarzoną paczkę. Paczka, która została napisana e, w liście do Mikołaja, także to będą celowane prezenty. Ja jestem wdzięczna nie tylko osobom, które zechciały pochylić się nad osobami e, starszymi i, i, i te paczki ufundować, ale również e, organizacji e, naszego, naszego działu promocji, e, organizacji samorządu studenckiego, no i wszystkim studentom, bo tak naprawdę największą furorę wśród, wśród takich sytuacji, gdzie zbieramy, ale również, również jedziemy do tych pensjonariuszy, to robią studenci. Oni tą swoją młodością, oprócz paczek, również dzielą się w Domu Pomocy Społecznej z naszymi pensjonariuszami zaprzyjaźnionymi, bo tak jak mówię, jest to już szósta edycja.
To nie jedyna akcja przygotowywana przez A N S w Gnieźnie.
Akcja nie kończy się na ten moment, ponieważ otrzymaliśmy taką informację od Domu Pomocy Społecznej, że pensjonariusze przez całe swoje życie nie byli w kinie, w teatrze, w operze i mają takie małe marzenie, żeby pojechać, zobaczyć, jak to wygląda. Także jeżeli są osoby, które chciałyby ufundować vouchery dla seniorów, żeby spełnić ich marzenia, żeby mogli się wybrać do opery czy do kina, to bylibyśmy też bardzo wdzięczni i też bardzo dziękujemy.
Wszystkich ludzi dobrej woli, którym nie są obojętne marzenia podopiecznych gnieźnieńskiego D P S u, prosimy o wsparcie tej akcji.